Hej, nazywam się Agata, to jest Słowo w Centrum. Dziś rozpoczynamy Wielki Tydzień i w Ewangelii możemy towarzyszyć Jezusowi w jego męce i śmierci. Dzisiejsza Ewangelia wprowadza nas w mękę i śmierć Jezusa, które będziemy przeżywać w czasie zbliżającego się Triduum Paschalnego. Chciałabym zwrócić uwagę na to, jak apostołowie na nią reagują. Jak reagują na cierpienie Jezusa? Apostołowie, najbliżsi uczniowie Jezusa, Ci, którzy byli przy nim przez cały czas jego nauczania, ci, którym tłumaczył swoje nauki, którzy widzieli wszystkie jego cuda, którzy słyszeli, jak zapowiadał swoją mękę i śmierć. Pomimo tego wszystkiego, nie potrafili tej tajemnicy zrozumieć, nie potrafili jej przyjąć, nie potrafili nawet Jezusowi w niej towarzyszyć. Judasz zdradził Jezusa. Nie dlatego, że w niego nie wierzył. Nie dlatego, że mu na nim nie zależało. Nie dlatego, że podobnie jak faryzeusze, uważał, że jest bluźniercą. Judasza skusiły pieniądze, dobra materialne. Tak naprawdę nie chciał on śmierci Jezusa. Jak często ja zdradzam Jezusa, życie według jego miłości, skazuję go na cierpienie, bo wybieram pieniądze, bogactwo, dobra i przyjemności materialne. Im bliżej męki, tym Jezusowi było ciężej. Tym bardziej bał się tego, co ma nadejść. Wiedział, że będzie to trudne. Dlatego zwrócił się z tym do swego Ojca. Poszedł się modlić i poprosił apostołów, aby mu towarzyszyli. Lecz ci zasnęli. Przyjaciele Jezusa nie potrafili Go wesprzeć. Ich słabość wzięła górę. Zmęczenie fizyczne, ale również strach, smutek. Uczniowie od tego wszystkiego uciekli w sen. Nie potrafili czuwać przy Jezusie. Jak ja radzę sobie, gdy moje ciało i psychika nie domaga? Z czego w pierwszym momencie rezygnuję? Czy pomimo swoich słabości potrafię znaleźć czas na relację z Bogiem, na to, żeby mu towarzyszyć? Piotr, przyjaciel Jezusa, który najgłośniej mówił o swojej wierności, który obiecywał, że pójdzie za Jezusem nawet w śmierć, który nie wierzył w swoją słabość nawet wtedy, gdy Jezus mu ją zapowiedział. Ten Piotr zaparł się Jezusa. I to nie dlatego, że ktoś groził mu śmiercią czy cierpieniem. Wystraszony tym, co dzieje się z jego mistrzem, przerażony, że to wszystko, co Jezus zapowiadał, może się faktycznie wydarzyć. Cała jego wizja na przyszłość, wszystkie plany, które wiązał z Jezusem, zaczęły się walić. Piotr, widząc to, zwątpił. Wyparł się Jezusa. Jednak było to tylko tymczasowe. Pomimo swojej słabości, Piotr żałował i wrócił do swojego mistrza. Jak ja reaguję, gdy moje plany zaczynają się walić? Jak reaguję na to, gdy plan Boga jest inny niż mój plan? Czy potrafię oddać swoje ręce w życie Boga, czy boję się cierpienia i śmierci? Jak reaguję na swoje upadki i grzech? Czy wierzę w Boże miłosierdzie i z żalem wracam do Jezusa, nawet jeśli wcześniej się go wyprę? Uczniowie przez cały czas męki i śmierci Jezusa głównie stali i obserwowali z daleka. Może całkiem uciekli. Nie potrafili poradzić sobie ze smutkiem, strachem, niezrozumieniem. Nie tak wyobrażali sobie pójście za Jezusem, za Bogiem, za Mesjaszem. Nie potrafili zrozumieć, dlaczego ich Mistrz wydaje się być bezsilny, obdarty z wszelkiej godności i jakiegokolwiek autorytetu. Jak ja, uczeń Jezusa, przeżywam jego mękę i śmierć szczególnie w czasie Wielkiego Postu i Triduum Paschalnego. Jezus właśnie takich nas wybiera, nieidealnych. Wie, że nigdy Go w pełni nie zrozumiemy. Wie, że zawsze będziemy bać cierpienia i będziemy od Niego uciekać, nawet jeżeli będzie to kosztem naszych wartości i wierności. Wie, że będziemy się bać, że przegramy walkę z naszym ciałem, z naszymi słabościami, z bólem, cierpieniem. I właśnie za takich nas On cierpi umiera. Właśnie takich nas zaprasza do przeżycia tajemnicy Jego męki i śmierci. Niezależnie od tego, jak przeżyjemy ten czas. Blisko Boga czy uciekając do różnych obowiązków, poszcząc czy rozpraszając się przyjemnościami, trwając na modlitwie czy upadając w nasze słabości. Zawsze jesteśmy zaproszeni do chwały zmartwychwstania. Dzięki, że zostałeś do końca. Zapraszamy do zasubskrybowania naszego kanału.